Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na oglądanie fragmentów uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Tak to się nazywa ta uroczystość. Pełna nazwa, natomiast potocznie mówi się Boże Ciało. Najbardziej charakterystycznym elementem obchodów Bożego Ciała jest oczywiście procesja, w której niesiony jest Najświętszy Sakrament. W procesji uczestniczą oczywiście księża, zakonnicy, zakonnice, ale też przedstawiciele różnych grup zawodowych i bractw. W tym roku, co jest nowością w stosunku do lat poprzednich, przynajmniej ja pierwszy raz zauważyłam w Krakowie, że byli obecni sokolnicy i mieli ze sobą, no nie sokoły, tylko głównie myszołowy. Tam jakiś chyba jastrząb też był, no ale głównie to były myszołowy. No i szły sobie w procesji, to znaczy były niesione w procesji. Natomiast nie były to jedyne istoty nienależące do gatunku ludzkiego obecne na rynku w czasie procesji, ponieważ no, na niebie latały jeżyki, gołębie, a na ziemi, no cóż, niektórzy uczestnicy uroczystości przybyli z czworonogami. A teraz już zapraszam do oglądania i komentowania.
Było i pewnie nadal jest trudno rozmawiać z innymi, trudno wzajemnie się słuchać. Nie potrafiliśmy i nadal nie potrafimy pięknie się różnić, to znaczy uznać, że nie jesteśmy i nigdy nie będziemy jednakowi, tacy sami, że każdy ma prawo być różny, każdy ma prawo inaczej myśleć, inaczej czuć. Ona jest zawsze dla. Jest jak wielki ogień, którego źródło stanowi tysiące maleńkich płomyków. Gdy zgaśnie jeden, pozostałe wciąż płoną. Tak jest i z nadzieją. Zawsze w czyimś sercu płonie. Zawsze można się nią podzielić. Można ją przyjąć i można ją dać. Potrzebujemy siebie nawzajem, by nadzieja wciąż żyła.
Potrzebujemy siebie właśnie takimi, jacy jesteśmy, by nadzieja wciąż żyła. Dwaj uczniowie porzucili Emaus i wrócili do Jerozolimy. Wybrali nadzieję. I nasze wyjście ku nadziei zależy od nas i od tego, czy wybierzemy zmartwychwstałego, czy zdecydujemy się osiąść na stałe w naszym bezpiecznym Emaus.
No jak zawsze w Boże Ciało zresztą. Jednak zgubiłyście te chorągiewki. Albo wypiły. <laughs> Nie żartuję, przepraszam.
Pokój
Kochajmy Pana, kochajmy Pana. I swoje wszedli, zegnij kolana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
To te zakonnice prowadzą koronkę do miłosierdzia w telewizji, te popielate.
Aha, tak, tak, to są te od siostry Faustyny.
Tak mi się wydaje. To letni, to są letnie ich stroje.
Letnie, tak, tak, tak. No, teraz.
Ja tak bym proponował, bo wszystkie mają sercanki, norbertanki, a one nie mają nazwy, tylko ja bym je nazwał Faustynki.
Nie, one mają nazwę, tylko bardzo długą.
No, tam wiem, takie długie, nie do spamiętania, trzy męki.
Biedni grzesznicy, zmyć grzechów zmazy czystej krynicy, nad śnieg zbieleje dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana, nad śnieg zbieleje dusza zmazana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana.
Nie, to są sokoły. W piosence jest orły, sokoły, bażanty. Ja, jakbym widział ten wątróbki, to bym się...
Zdrowiona, hostyo żywa, w której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg Świętej hostyi. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas, gdy miecz pański na złych się stroży. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, anielski chlebie, w tym tu sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze Łaski świątnico. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, boski kapłanie, przyjm nasze ofiary, usłysz błaganie. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostyi.
Drodzy siostry i bracia, przeżywający w tym roku jubileuszowym szczególną prawdę objawiającą się także w tej procesji Bożego Ciała, prawdę, że jesteśmy pielgrzymami. I będą błagać, i będą szukać mego oblicza, a zawrócę ze swoich złych dróg, ja z nieba wysłucham ich i przebaczę im grzechy, a kraj ich ocalę. Tysiąc lat mniej więcej po tej wizji Salomona przychodzi Pan Jezus i mówi: nawracajcie się. Przyszedłem do was z nieba po to, by przebaczyć wam grzechy, by ocalić wasz kraj, by obdarzyć was łaską wiary opartej na prawdzie, by obdarzyć was miłością, która nie ma granic, by wzmocnić wasze słabe siły ciała i ducha nadzieją, że dojdziecie do celu. To czas kłamstwa najpierw na temat wolności, którą absolutyzuje się do najwyższych poziomów, a w gruncie rzeczy prowadzi się do totalnej anarchii.
Czas, w którym żyjemy, to czas, kiedy świętości są wyszydzane, a propagowane antywartości. Łącznie z szatanem, jak to było niedawno na ulicach Warszawy. Czas, w którym żyjemy, to nie życie, które chcemy poświęcić jako naród dla budowy wspólnego dobra, bo to jest Rzeczpospolita, nasze wspólne dobro, do którego każda i każdy z nas chce wnieść swoją cegiełkę, swój wkład, by trwała, by dawała nadzieję przyszłym pokoleniom, by była, by była ostoją dla tych, którzy teraz są i dla tych, którzy przyjdą.
Droga, Tobie lud Twój składa chwałę. Ciebie wielbi Matka droga.
Tradycyjnie po uroczystościach zbiera się gałązki brzozowe z ołtarzy, ale w tym roku większy popyt był na zbieranie kwiatów z ołtarzy, co już jest trochę mniej tradycyjne, no ale może kwiaty bardziej są praktyczne. A ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia i usłyszenia.